Tak?
Cześć Julian, właśnie przechodziłem przez swoje mieszkanie z krzesłem, całkowicie przypadkowo. Pomyślałem, że może sobie postawię je tutaj.
O nie, nagrywam teraz.
Ale co?
22 stycznia do kin wchodzi Anomalisa, Dziewczyna z portretu, Syn Szawła, trzy filmy, na które bardzo, bardzo czekaliśmy. Nie mogliśmy się zdecydować, na który iść. Długo się zastanawialiśmy, więc wreszcie wybraliśmy się na Pitbulla.
Nowe porządki.
Nowe porządki to prawdopodobnie jeden z najgorszych polskich filmów, jakich widziałem w życiu, lub najgorszy w ogóle.
A czytałeś jakiekolwiek recenzje Pitbulla?
Nie.
To sprawiło, że trafiliśmy na ten seans nieświadomi tragedii, jaka nadciąga.
Widziałem zwiastun, wyglądał okropnie, ale nie zrażałem się, bo pierwsza część jest podobno dobra. Cały fenomen tego serialu, pierwszego filmu Patryka Vegi zupełnie mnie ominął, bo żyłem w trochę innych czasach i nie załapałem się na cały ten kult Pitbulla. Aczkolwiek dochodziły do mnie głosy, że to jest świetne i arcydzieło, więc uznałem, że warto jednak nadrobić na tym maratonie. Pierwszy Pitbull okazał się całkiem niezłym filmem, a drugi jest okropnie żenującym filmem, po prostu.
Na tym maratonie z pierwszą częścią Pitbulla zetknąłem się drugi raz i muszę przyznać, że nadal mi się ten film podoba, mimo że wiadomo, serial znacznie, znacznie lepiej wypada. Co prawda, jak ja mogę to pamiętać, ale mimo wszystko film trzyma poziom. I pytanie teraz, jakim cudem doszło do czegoś takiego? Jakim cudem Nowe porządki są tak naprawdę nowym bałaganem? Syfem. O, nowym syfem.
Bez wątpienia coś musiało się wydarzyć w życiu Patryka Vegi, że rzeczywiście nakręcił film tak inny. Film, podczas którego oglądania po prostu czułem się bardzo nieswojo na seansie i nie wiedziałem, co ja tu robię i było mi wstyd, że siedzę na sali kinowej i oglądam. Było mi wstyd za wszystkich ludzi, którzy tam grają.
Ale publiczność zdecydowanie nie podzielała naszych emocji. Przecież oni się chyba świetnie bawili.
Tak, tylko że film wypełniony jest strasznie żałosnym, najbardziej banalnym, najgłupszym humorem, często nabijającym się z różnych subkultur, różnych grup społecznych. Nie wydaje mi się, że jest to takie nieszkodliwe śmieszkowanie, a raczej wytykanie palcami. Dobra, ale zaczynając od początku. Nowe porządki to kontynuacja filmu Pitbull, grupa mokotowska, gangsterzy ucinają paluszki biednym dziewczynkom bogatych ojców. Policja ich musi powstrzymać.
A przede wszystkim człowiek z irokezem.
O tak, człowiek z irokezem, który stara się bardzo usilnie naśladować Dorocińskiego z pierwszego Pitbulla, ale kompletnie mu nie wychodzi, jest okropny i drętwy. Cała obsada to jest zupełne drewno.
Ale tu wydaje mi się, że znowu odbiegasz w jakieś bolączki. Skupmy się na tym, co może się tam dzieje. Czy jest warto w ogóle opisać zarys fabuły? Chociaż czy da się ją opisać?
To jest film, do którego wrzucono 10 różnych wątków, które się zaczynają i kończą zupełnie bez żadnego uzasadnienia. Postacie są wrzucane po to, by zupełnie potem je podstawić na bok. Fabuła nie ma tutaj żadnego sensu, żadnego ciągu przyczynowo-skutkowego.
I donikąd to nie prowadzi. Więc mamy w sumie w filmie bodaj dwóch takich głównych antagonistów, z czego jeden okazuje się nie mieć znaczenia jakoś za bardzo dla filmu, chyba że o, może zrobią z tego serial. Jakby pocięli to na serial, to wtedy by się to zgadzało, bo wtedy na odcinki ci to przypada.
Tak, to prawda, rzeczywiście. Jeżeli potną to na serial i puszczą w telewizji, odsuwanie postaci będzie miało jakiś sens i rozpoczynanie ciągle nowych spraw, dlatego że póki co to jest po prostu bez ładu i składu, ale nawet jeśli zrobią z tego serial, to nie uratuje tej fabuły, bo jest po prostu głupia, sztampowa, kliszowa i traktuje widza jak idiota. To jest najgorsze, że ten film traktuje widza jako bezmyślną istotę, która nie potrafi wyciągać własnych wniosków. Tak się czułem na seansie, jakby ktoś...
Napluł mi w twarz.
Może przez niektórych będzie doceniany jako odmurzenie. Pewnie takie głosy się pojawią, że on jest świetną rozrywką na takie odmurzenie piątkowe po pracy. Tylko że to jest chyba odmurzenie dosyć zgubne w skutkach. To nie jest przyjemna, lekka rozrywka. To jest festiwal żenady, to jest ból i niedowierzanie. Praktycznie na każdej płaszczyźnie ten film nam mówi, że jest jeszcze dno, dodatkowe dno, na które można upaść. Jakaś zapadnia w tym dnie jeszcze tkwi, bo Patryk Vega z każdym swoim kolejnym filmem udowadnia nam, że potrafi <laughs> to zrobić.
Jest tyle absurdalnych scen, nie mających żadnego sensu, są źle nagrane, choreografia walk, pościgów, strzelanin, to jest tragedia i nawet strzelanie do ludzi przez lufciki od drzwi łazienkowych.
Czekaj, no, dajmy nazwę temu. Czy to są wywietrzniki, wentylacja, jak to nazwać?
Są te dziurki w drzwiach na dole i po prostu Linda kładzie się tam powoli, takim dziadkowym ruchem, jakby go kręgosłup bolał i wsadza tam ten swój pistolet i próbuje ustrzelić kolesia. Linda jest już stary w tym filmie, Linda jest wypalony, nikt tu się już nie stara, wszyscy mają gdzieś ten film, wszyscy grają, jakby rzeczywiście zmuszano ich do grania w Pitbullu, ale to pierwszy plan. Drugi plan to są jakieś Mariany i Krysie wzięte z ulicy i zapłacono im 30 zł czy coś.
To jest wręcz niewiarygodne, do jakiego niesamowitego poziomu doprowadzono właśnie to drugo, trzecio i jeszcze kolejnoplanowe aktorstwo.
Nie widziałem tak złego aktorstwa w kinie.
W żadnym filmie kinowym, tak.
W kinowym nigdy. To jest najgorsze aktorstwo, jakie widziałem w kinie. To jest na poziomie trudnych spraw albo niżej. Przynajmniej ludzie z trudnych spraw mają ambicje. Potem wezmą ten odcinek, puszczą wujkowi. Wujek, patrz, byłem w trudnych sprawach. Wujek tam poklepie po plecach czy coś. Więc oni się starają, no chcą zarobić. Ci ludzie, nie mam pojęcia, dlaczego zagrali w tym filmie. Jak pokażą to wujkowi, to wujek im napluje w twarz i powie: idź z mojego domu. Nie przynoś wstydu rodzinie za taką rolę.
Jeden koleś na tym targu mówi, że ma 11 stoisk i to mogło być na zasadzie: okej, wezmę udział w tym waszym filmie, chcecie kręcić na moim targu, ale pod warunkiem, że powiem, że mam 11 stoisk.
<laughs> Tak. Tak, jestem pewien, że to jest właściciel targu. Dialogi to jest kompletne drewno. Są łopatologiczne, są naiwne, są napisane na poziomie przedszkolaka, który stara się naśladować styl gangsterów, albo poziomie dziadka, który stara się naśladować styl gangsterów na poziomie jakiś slanger.pl, miasto slang. Wchodzi w top 10 najbardziej gangsterskie wyrazy. Dobra, to bierzemy wszystkie do jednego dialogu.
Pomyślałem, że Jest jedna rzecz, którą Patryk Vega, który się chyba nauczył, którą zrozumiał, że to nie był dobry pomysł do tej pory. Mianowicie napisy. Napisy pojawiające się na ekranie, bo w tym Pitbullu jedyne napisy, jakie są na ekranie, to dotyczą miejsc.
No tak, nie ma napisów.
W sumie nadal to nie jest potrzebne.
Generalnie montaż jest taki nieinwazyjny dosyć w porównaniu do poprzedniego.
No, ja już montażu się nie czepiał, bo w ogóle nie zwróciłem na niego uwagi w sumie jakimś cudem, więc chyba był całkiem w porządku. Ale kwestia napisów, która tak bardzo drażniła w służbach specjalnych i która, jak się okazuje, też nie jest za ciekawa w pierwszym Pitbullu, tutaj zostaje całkowicie zlikwidowana. Jedyne napisy to są dotyczące lokacji. Nadal to jest niepotrzebne, panie Patryku, to jest nieistotne, gdzie się rzecz dzieje. My widzimy, że oni wchodzą do tego budynku. Nie trzeba tego podpisywać komenda, coś tam, bo zrozumiemy to. Nie trzeba nam tego wyjaśniać.
Szczególnie, że budynek jest zawsze podpisany komenda.
Ale mimo wszystko to jest bardzo dobry, dobry kierunek. W tym kierunku proszę iść.
Świetnie się pan spisał.
<laughs> Gratulujemy.
Gratuluję. Obsada jest okropna, muzyka jest irytująca. Kobiety są tutaj tylko po to, by robiły to, co mężczyźni im każą i by były pomiatane. Jeśli mężczyzna powie kobiecie zamknij się, to ona w tym filmie rzeczywiście się zamyka. Jeżeli mężczyzna powie kobiecie przynieś coś, ona rzeczywiście przyniesie, zrobi wszystko. Czułbym się urażony, gdybym był kobietą. Nie, żebym nie czuł się urażony, będąc mężczyzną, bo ten film właściwie nabija się w ogóle z mojej inteligencji. Nie czuję się aż tak głupi, jak ten film sądzi, że jestem.
Ale to jest zastanawiające, bo mamy w całym filmie chyba dwie postaci kobiece, takie konkretniejsze niż pani Krysia z bazaru. I obie to są jakieś tępe siksy. Maja Ostaszewska, ona nie jest jeszcze dnem aktorskim, ustalmy sobie, nie jest dnem aktorskim w tym filmie.
Nie. Ma nawet kilka fajnie powiedzianych linijek.
Największym problemem z nią jest to, że jej postać jest zupełnie niepotrzebna w filmie. Ona jest substytutem Weroniki Rosati z pierwszego Pitbulla i nie robi nic więcej poza byciem Weroniką Rosati.
Przez cały film pytałem się Maćka, o co chodzi, co ona tu robi?
I mówiłem...
Będzie z nią twist, będzie z nią twist, spoko. Nie ma żadnego twistu.
Druga najważniejsza kobieta w filmie to jest Agnieszka Dygant. I to, co ona tam robi, sprawia, że poczujecie, że Niania Frania to jest jej rola życia.
Jest tak przerysowana, tak przeszarżowana jest jej rola. Kompletnie nie ma pojęcia, co robi. Nikt nie ma pojęcia, co robi, nikomu się nie chce zresztą robić cokolwiek. Główna rola, Piotr Stramowski. Stara się naśladować Dorocińskiego, chce grać i nie wychodzi mu, jest kompletnym drewnem. Chodzi ze zmarszczonymi brwiami, z tą samą miną przez cały film, rzuca tymi głupimi dowcipami, które nikogo nie obchodzą.
I stara się być twardy, co jest podkreślane jego tatuażami, penisami.
Pośladkami tak, że...
Właśnie, on jest ewidentnie tak pokazywany, żeby kobiety na seansie się nie nudziły, żeby też mogły popatrzeć, Boże, jaki on jest przystojny.
Tak, to prawda.
Super.
Andrzej Grabowski też tu gra, jest Ferdkiem z Kiepskich, nie ma co mówić więcej. Krzysztof Czeczot, który gra gangstera, to jest To jest parodia. Nie wierzę, że ten koleś dostał się do filmu. To jest niewiarygodne. Co tu się dzieje? To jest gorzej niż tekst czytany z kartki. To jest tekst czytany z kartki, tylko że on myśli, że dobrze to czyta i rzeczywiście angażuje się w to swoje czytanie z kartki, co wychodzi jeszcze bardziej nieudolnie.
Wszystko jest w tym filmie niepotrzebne, sobie ustalmy, ten film jest niepotrzebny.
Ale
To jest całkowicie zbędna kontynuacja.
Paweł Królikowski, który jest na plakacie, wiecie, ile jest w filmie?
Tak.
Nie wiem, nie pamiętam w ogóle, co on tam robi. Nie pamiętam, kim był.
On, tak, też nie pamiętam, kim był, ale miał chyba jedno zdanie.
Miał jakieś jedno zdanie i już jest na plakacie. Bogusław Linda to jest po prostu przykre, jak ten koleś nieporadnie wszystko robi, jak nieporadnie się rusza na ekranie, jak nieporadnie mówi. Tyle scen jest głupich, tyle scen jest bez sensu. Nie wiem, jest ta scena właśnie, jak podjeżdża ten van z Lindą, główny bohater siedzi na parkingu, samochód, w którym ma być Linda, podjeżdża na parking, patrzy na ten samochód, mówi do Mai Ostaszewskiej: czekaj, czekaj, wychodzi, podchodzi do samochodu Lindy, patrzy się pod samochód Lindy, wraca się do samochodu Ostaszewskiej, mówi: nikogo nie ma. Samochód sam podjechał
Ale okej, jest pusty, wracam oznajmić to mojej dziewczynie, narażając moje tyły na to, że koleś mnie zastrzeli.
i stoi po prostu tam niezręcznie i nie wie, co robić. Ona się na niego patrzy takim wzrokiem. Stary, po co my tu przyjechaliśmy? <laughs> Tych scen absurdalnych jest tyle, kiedy przesłuchują Bogusława Lindę, kolesia, który zabił miliard osób, szantażuje, bierze haracz, trzęsie całym miastem i główny bohater mówi: ej, chłopaki, ja wiem, że go złapaliśmy, ja wiem, że to jest zły koleś, ale nie bijcie go, ja jak z żonkiem płynęłem, to on mi przycumował łódkę do pomostu. To nie bijcie chłopaka. Nowy Pitbull jest jak jakaś parodia. Unikajcie tego jak ognia, nie tykajcie nawet kijem, nie myślcie o tym filmie, nie oglądajcie zwiastunów. To jest jedna z najgorszych rzeczy w moim życiu. Widziałem mnóstwo tendencyjnego kina i ono było złe, bo jest tendencyjne. To jest złe, bo jest tendencyjne, ale myśli, że robi to dobrze i wszystko opowiada z taką poważną miną. Wszystko jest z powagą, wygrane na wysokich tonach.
Ale to jest powaga z takim szelmowskim uśmieszkiem, typu zobacz, jak ja potrafię tutaj rzucić żartem, tu opowiem ciekawą historię z mięchem i dobrą strzelaniną w tle.
Tak, to prawda. No.
Sądzę, że właśnie takim głosem też mówi Patryk Vega na konferencjach prasowych.
Tak i...
Zobaczcie, jakie zrobiłem kino. To ja potrafię.
Komu ja mogę polecić ten film? Jak na przykład uwielbiacie cierpieć, to super. Idźcie i będziecie 2 godziny cierpieć. Albo jak lubicie ładne światło w kinie, na przykład czerwone światło, to idźcie, tam jest czerwonego światło trochę i brodę ma główny bohater.
O, jak jesteście fanami Brud, to możecie iść. Tam ich jest brud.
<laughs> Ale takiego racjonalnego powodu nie mam żadnego, by polecić Pitbulla. Najmniejszego. Było mi wstyd i wciąż jest mi wstyd, że ten film powstał. I wiecie co? Pomimo, że już trochę rozmawiamy o tym filmie, czuję się, jakbym ledwo musnął wierzchołek góry lodowej, jakim są wady tego filmu.
On jest nową jakością wśród beznadziei.
To jest... Nie wiem, kiedy coś tak okropnego powstało w polskim kinie. Nie widziałem Obcego Ciała. Teraz praktycznie nie wierzę, że Obce Ciało może być gorsze. Nie wierzę, że...
Że cokolwiek może być gorsze.
No, jeśli lubicie czuć się obrażani, to idźcie koniecznie.
Chociaż też nie możecie w pełni na poważnie brać naszej opinii ze względu na to, że sala dobrze się bawiła. Więc coś musi być na rzeczy. Coś musi być fajnego w tym filmie.
Gwarantuję, że poczujecie się po prostu trochę gorszymi ludźmi po obejrzeniu tego filmu. Rzucam tę robotę. Koniec z YouTube'em. Do widzenia!